W Katowicach powstanie dzielnica nowych technologii. Jak ona będzie wyglądać? Co to będzie?
No, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że nie tylko dzielnica nowoczesnych technologii, ale też rewitalizacja terenów po byłej kopalni Wieczorek. Chcemy, aby ta spuścizna historyczna pozostała z nami na dłużej, ale w nowej odsłonie, w nowych działaniach. Stąd też jakby ten pomysł dotyczący kwestii budowy miejsca, w którym ma się rozwijać e-sport, może w przyszłości nawet i działań związanych z powstawaniem nowoczesnych procesorów, które może będą powstawały właśnie tym razem już nie w kopalni Wieczorek, ale na terenie po byłej kopalni Wieczorek, ale w kopalni nowoczesnych technologii.
Ten dzisiejszy dzień to jest taki bardzo, bardzo fajny wstęp do czegoś, co ja od samego początku mojego ministrowania będę bardzo silnie wspierał i będę bardzo silnie lobbował, pomagał. Miasto Katowice przygotowało bardzo dobry projekt, który uzyskał również wstępne finansowanie, więc tym bardziej cieszy ta współpraca. Na terenach po zamkniętej już nieczynnej kopalni Wieczorek powstanie, tak jak to pan prezes dzisiaj bardzo ładnie określił, nowa kopalnia, kopalnia dla młodych, kopalnia nowych technologii. Pan prezydent pozwolił sobie na taką wzmiankę, że to będzie taka polska też Dolina Krzemowa. Bardzo kibicuję, mam nadzieję, że tak będzie. Szanowni Państwo, na terenach po zamkniętych już kopalniach musi powstawać jak najszybciej życie. Musimy zastępować miejsca ciężkiej pracy górników przez wiele, wiele lat. Musimy zastępować nową rzeczywistością i to robimy, robimy to aktywnie.
Kiedy tam ruszą prace, jeśli chodzi o budowę hubu?
No, chcielibyśmy, żeby jak najszybciej. Czekamy na dokończenie projektu technicznego, budowlanego i wydania pozwolenia na budowę dotyczącego właśnie możliwości realizacji już konkretnych prac fizycznych. Trzeba mieć świadomość tego, że czeka nas oczywiście przetarg w tym kierunku, no i uruchomienie środków unijnych, bo na ten cel zagwarantowane mamy 300 milionów złotych.